Sześć osób z podejrzeniem tak zwanej świńskiej grypy przebywa w podkarpackich szpitalach.
Cztery w Przemyślu, po jednej w Jarosławiu i Łańcucie. Stan wszystkich tych osób jest dobry.
Państwowa Inspekcja Sanitarna na bieżąco monitoruje sytuację na Podkarpaciu.
Prowadzimy akcję informacyjną na granicach, rozdając ulotki w języku polskim i ukraińskim. E, e, weryfikujemy stany, jeżeli chodzi o, o, o maski celem ewentualnego, powtarzam, ewentualnego w przyszłości rozdysponowania wśród pracowników zatrudnionych na e, przejściach granicznych. Ponadto objęliśmy mm, także, może nie nadzorem, ale e, opieką e, licznych studentów narodowości ukraińskiej, którzy obecnie studiują w Rzeszowie. Staramy się z nimi kontaktować ze względu na to, że z tego co wiem, drugiego listopada jest tam dużym świętem, więc możemy się liczyć z przemieszczaniem się tych studentów celem, celem odwiedzenia, tak jak u nas, grobów swoich znajomych i teraz i obecnymi powrotami.
Grypa o tej porze roku to nic niezwykłego. Nie należy ulegać panice, ale zachować podstawowe środki ostrożności.
Ja bym apelował do Państwa, żeby się skupić bardziej nie na wyszukiwaniu pojedynczych przypadków świńskiej grypy. Ja wiem, że to ładnie brzmi, ale to nic nie zmienia w sensie epidemiologicznym, a skupił się bardziej na prewencji, na profilaktyce, żeby nauczyć wszystkie osoby, żeby stosować to, co powinni stosować.
Należy odpowiednio do temperatury się ubierać, często myć ręce, unikać w miarę możliwości dużych skupisk ludzkich. Według najnowszych informacji grypa przemieszcza się we wschodnie rejony Ukrainy i powoli opuszcza okolice Lwowa.